Przyspieszone bicie serca, głowa w chmurach i rozmyślanie o tej jednej wyjątkowej osobie. Pierwsze zakochanie może zrobić naprawdę niezłe zamieszanie. Co zatem warto wiedzieć o pierwszej miłości?
Okres dorastania to czas intensywnych zmian, odkrywania siebie, a także próbowania nowych rzeczy. Mamy różne wyobrażenia i oczekiwania. Jeszcze nie mamy pojęcia, co robimy, co wiąże się ze stresem i zdenerwowaniem. W końcu to pierwsze kroki stawiane w stronę dorosłości. To także czas, w którym naturalnie pojawia się zainteresowanie drugą osobą, co oznacza czas pierwszych zakochań i zauroczeń. Kochać na zabój albo wcale. Pierwsze miłości są ekscytujące i pełne emocji. Nic w tym dziwnego, w końcu wszystko jest nowe i jeszcze nieodkryte. Charakterystyczne dla pierwszych relacji miłosnych jest tak zwane patrzenie przez różowe okulary, czyli idealizowanie wybranej osoby, skupianie się jedynie na zaletach z zupełnym pominięciem trudności i wad. Cały świat mógłby nie istnieć, bo najważniejsza staje się dla nas ogromna potrzeba przebywania z obiektem naszych zainteresowań. Dla zauroczenia naturalne jest, że nasze postrzeganie rzeczywistości nieco się zmienia. Uczucia zaczynają intensywnie buzować, przez co proporcje w relacji mogą być znacznie zaburzone. Czasem budowane są jedynie na intensywnym kontakcie, podobne raczej do przyjaźni, a innym razem skupione głównie na aspekcie fizyczności. Nie trać głowy. To moment, w którym nie mamy jeszcze porównania, więc nie jesteśmy w stanie odpowiednio rozeznać zagrożeń w postaci różnych toksycznych zachowań partnera. Ta wiedza i rozeznanie przychodzą dopiero z czasem, dlatego dobrze jest być uważnym i nie podejmować zbyt pochopnych decyzji, takich jak poświęcanie przyjaźni, rezygnowanie z pasji, czy też olewanie nauki ze względu na silne uczucia do drugiej osoby. Uczucia są silne, jednak dynamicznie się zmieniają. Czasem wydaje się, że pierwsza miłość to już powinna być taka do końca. Ale pierwsza nie zawsze oznacza ostatnia i to jest jak najbardziej w porządku. Dobrze jest zatem dać sobie przestrzeń na poznawanie się na wielu płaszczyznach, ponieważ właśnie dopiero dzięki temu faktycznemu poznaniu i zaangażowaniu w relacje możemy mówić o dojrzałej miłości. Pierwsza miłość to cenna lekcja. Bez względu na to, czy udana bądź nie, jest niezwykle istotnym elementem naszego życia. Mamy wiele wyobrażeń na temat tego, jak powinna wyglądać miłość, a pierwsze romantyczne relacje są idealnym polem do ich zweryfikowania. To intensywny czas nauki. Uczymy się, czym jest bliska relacja, poznajemy swoje potrzeby i oczekiwania. Z czasem dostrzegamy, co jest dla nas ważne.
Na początku zwracamy uwagę na zupełnie inne rzeczy niż później. Często najpierw priorytetem jest fajnie spędzony wspólny czas, to czy ktoś słucha takiej samej muzyki jak ja, albo jest fanem tego samego serialu, na którego punkcie mamy fioła. Dopiero później zaczynamy szukać wspólnych celów i marzeń, które są silniejszą podstawą do budowania związku. Warto wspomnieć, że czasem strzała Amora może nas trafić później niż w okresie dorastania. To całkiem w porządku, jeśli jeszcze nie czujesz motylków w brzuchu. Jeśli chodzi o związki, to zdecydowanie nie ma co się z nimi spieszyć. Dobrze jest dać sobie czas na to, by poczuć, że jest się na nie gotowym. Zakochanie i pierwsze związki to spore pole do odkryć. Każdy swoje zakochanie przeżywa na indywidualny sposób, dlatego nie wszystkie rady zawsze będą adekwatne. Pamiętaj, wszystkiego dopiero się uczysz, często metodą prób i błędów, dlatego nie wszystko będzie od razu wychodziło idealnie.
Dajcie znać, jakie Wy macie doświadczenie z pierwszą miłością. A jeżeli spodobał Wam się dzisiejszy odcinek, to zostawcie łapkę w górę, kliknijcie w subskrypcję i w dzwoneczek. Natomiast po więcej materiałów edukacyjnych odsyłamy Was na stronę odnaleźćsiebie.edu.pl. Do zobaczenia!